Siema, z tej strony Widerek. Dzisiaj będziemy odwzorowywać e, wszystkie clutche, które podał nam tutaj zjawa. Macie tutaj go pokazanego. Wpadajcie do niego na kanał, bo sobie nagrywa. Zostawcie suba, lajka i zapraszam do oglądania. Siema. Dobra, więc już jesteśmy na platformie naszej. No z takiej wysokości będziemy robić w sumie te clutche. To są takie i takie. Yy, no więc no w sumie zacznijmy sobie od watera, najprostszy raczej. Więc sobie skaczemy. Cyk, proszę bardzo, zrobiony. Dobra, więc udało nam się zrobić watera, więc sobie odkładamy w sumie. Teraz e, boat clutch robimy sobie. No, go nigdy praktycznie nie robiłem, ale sobie spróbujemy. Dobra, no i lecimy, nie? O. Okej. No, Lipton trochę. Dobra, yy, lecimy drugą próbę. Ojej, yy, bo kurczę. Ej, dobra, szczerze nie wiem, jak to zrobić, bo to chyba ciężkie jest troszkę. Jest, udało się! Ej! O! Udało się, dobrze, udało się, let's go. Za drugim razem się udało, więc w sumie dobrze, a nigdy chyba tego w ogóle nie robiłem. No, nigdy tego nie robiłem, więc git, odkładamy sobie to. I teraz ladder clutch, więc idę sobie chyba, idę sobie tam postawić blok, bo kurde nie postawiłem. Dobra, postawiłem już blok, jest on tam o dokładnie. I co robimy? O, uwaga, uwaga. O, postawi postawiło mi się, ale no niestety się nie udało. Yy, dobra, dodałem sobie serduszka, żeby nie ginąć ciągle jakby. Yy, jeszcze sobie tutaj koksiki dałem, bo po prostu nie chcę ginąć cały czas jak z wysokości jakby. Więc sobie tutaj jem sobie refiki, znaczy koksiki, żeby yy, do fulla mi się naładowało i skaczemy już. Dla, doładuje mi się tylko szybciutko już tutaj. A, jeszcze muszę tam usunąć. Dobra, jeszcze, jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę. Dobra, jest, jestem już tam usunąłem, a jeszcze elyterka. Cyk i skaczemy. Łopa, Gangnam Style. <laughs> No nie, dobra, nie udało się. Sobie niszczymy się szybciutko. Cyk. Kurde, no nie udało się. Ale y, lecimy dalej, nie poddajemy się oczywiście. Y, no, myślałem, że boat clutch będzie cięższy. A jak to widać jednak, jednak ladder clutch jest cięższy. O, znowu się nie udało. No bo ja nie wiem, jakiś... Jestem słaby w, to, w tego Minecrafta, jak ja nie umiem ladder clutcha. Kurde, no to trochę lipa, nie? Więc sobie tutaj szybko jem koksiki i zaraz skaczę dalej. Dobra, yy, mamy, jeszcze sobie elytrę ściągnę i skaczemy.
Ej, udało się! Tak jest! Ej, udało się, dobra. Let's go, widzowie. Mamy to yy, i idziemy kolejnego clutcha robić. Dobra, bierzemy sobie to. Yy, I to jest w sumie podobne jak water w sumie i chyba to też wystarczy postawić w sumie i w sumie bez, hmm, skaczemy sobie.
I bez przedłużania skaczemy sobie.
O, udało się za pierwszym razem w sumie. I lecimy następnego, bo to w sumie łatwe było, więc lecimy dalej. Pora chyba na kobłębiki, tak. Kobłębiki są w miarę proste, więc od razu sobie skaczemy bez, prze-, bez prze-, przedłużania. O, cyk, proszę bardzo, jest. Sobie niszczymy i wlatujemy na górę. Zobaczymy, już się widzimy przy następnym clutchu. Dobra, jesteśmy już na górze, teraz sobie kubełki odkładamy i hejbale teraz, okej. To wystarczy położyć w sumie. Cyk, za pierwszym razem. No, H P w ogóle nie straciliśmy praktycznie. Sobie niszczymy i idziemy do kolejnego clutcha. Dobra, odkładamy sobie elegancko. O, i ostatnie dwa clutche nam zostały. Teraz perełka, no to perełka akurat na chillu. Yy, więc sobie lecimy. To wystarczy po prostu. Proszę bardzo, już zrobiliśmy. O, ty. Cyk, proszę bardzo, zabiliśmy sobie. I ostatnie teraz rusztowanie nam zostało, więc yy, to raczej będzie proste, mi się wydaje. Wlatujemy sobie na górę i robimy szybciutko clutcha. Sobie tutaj nawet nie będę cięcia robił, jak wlatuję. Oj, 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 oj. O, cyk. Dobra. Y, Sobie koksika na szczęście jemy. Ściągamy elyterkę i lecimy, nie? Aha. Dobra, pomyliłem się jednak, widzowie, bo trzeba shiftem, bo trzeba z shiftem tego, yy, żeby to zrobiło tego full damage, żeby nie było. A dobra, to mała pomyłka. O, nawet sobie tako robimy. Proszę bardzo, za pierwszym razem. I no, to by było na tyle z tego odcinka. Yy, wpadajcie na inne filmiki. Yy, wbijajcie też na mojego Discorda. Będziecie mieli go w opisie. Yy, pozdro z Jawa za pomysł. I no, zostawcie suba, jak możecie, lajkacza, zostawcie, walnijcie tak. Puh, no. I siemano!